Dziś omówimy temat, który zapewne dla wielu z Was jest znany, ale myślę, że nie na tyle, aby jasno określić, jak poszczególne Stage Modifiers wpływają na finalną wartość zwiększonych lub zmniejszonych statystyk. Szczegółowo omówimy Stage Modifiers dla statystyk ataku, obrony, specjalnego ataku, specjalnej obrony i prędkości. Celowo w tej grupie nie znalazło się H P, ponieważ do tej pory istnieje tylko jedna mechanika, która pozwala na zwiększenie tej statystyki i jest nią Dynamaxowanie naszego Pokemona, która istnieje tylko w grach Pokemon Sword i Shield. Jeśli jesteście zainteresowani tą mechaniką i chcecie, aby powstał o niej odrębny film, to dawajcie znać w komentarzach. Jeśli chodzi o Accuracy i Evasion, omówiłem je już w poprzednim filmie na moim kanale, więc jeśli chcecie zagłębić tajniki zwiększania i zmniejszania celności oraz unikania, to zapraszam do obejrzenia tego filmu. Przechodzimy już do omówienia Stage Modifiers dla wspomnianych statystyk. Mamy sześć ujemnych stadiów, jedno neutralne i sześć dodatnich. Każdemu z nich przypisana jest konkretna wartość, która wpływa na finalną wartość statystyki podczas walki. Na razie te wartości mogą być dla Was dość enigmatyczne, ale za chwilę wszystko wyjaśnię. W tym momencie muszę wspomnieć o statystykach i efektywnych statystykach. Statystyki reprezentowane są przez konkretne wartości i są one widoczne podczas przeglądania podsumowania naszego Pokemona. Efektywne statystyki używane są natomiast podczas walki i nie są one bezpośrednio widoczne, jak to było z podstawowymi statystykami. Do ich wyliczenia musimy wziąć statystyki, umiejętności, uwzględnić wpływ trzymanego przedmiotu i użyte ruchy zmieniające stadia. W tym filmie skupimy się jedynie na ostatnim komponencie, czyli wpływie ruchów modyfikujących statystyki. Sprawa jest banalnie prosta, bo po prostu bierzemy statystyki i przemnażamy je przez zaprezentowane wcześniej modyfikatory przypisane poszczególnym stadium. Rozważymy konkretny przypadek. Mamy Azumarilla skonfigurowanego w następujący sposób. Podczas walki jego atak został zmniejszony o trzy stadia, defense został bez zmian, special attack wzrósł o dwa stadia, special defense wzrósł o cztery stadia, a speed spadł o sześć stadiów. Jak to przekłada się na efektywne statystyki? Sprawa wygląda następująco. Sprawdzamy mnożniki odpowiadające poszczególnym stadiom i mnożymy je przez statystyki. Finalnie otrzymujemy liczby odpowiadające efektywnym statystykom. Bardzo proste, prawda?
Teraz przyjrzymy się sposobom na zmianę poszczególnych statystyk i zaczniemy od ruchów modyfikujących atak. Ruchy zwiększające atak naszego Pokemona o jedno stadium to Howl, Meditate, Bulk Up, Hone Claw, Tidy Up, Growth, Work Up, Gear Up, Clangorous Soul, Coil, Curse, Shift Gear, No Retreat, Victory Dance i Dragon Dance. Mamy również opcję na zwiększenie ataku sojuszników o jeden stage przy użyciu ruchu Coaching. Jednak w tym przypadku nasz atak nie ulegnie zwiększeniu. Ruchy pozwalające na dwukrotny wzrost stadiów ataku to Decorate, Fillet Away, Acupressure, Shell Smash, Spicy Extract i Swords Dance. Jeśli użyjemy ruchu Swagger, to zwiększy stage od ataku naszego celu dwukrotnie. Celem może być zarówno nasz sojusznik, jak i przeciwnik. Mamy również możliwość wymaksowania stadiów ataku przy pomocy ruchu Belly Drum. I niezależnie od tego, na jakim poziomie aktualnie znajdują się stadia ataku, będą one wymaksowane. Jest to niezwykle potężny ruch, ponieważ nawet jeśli stadia ataku były równe minus sześć, to przy użyciu Belly Drum nasz atak będzie na poziomie sześć stadiów na plusie, co daje nam wzrost aż o dwanaście stadiów. Mamy także ruchy zadające obrażenia, a wraz z nimi szansę na zwiększenie naszego ataku o jedno stadium w górę. dziesięcioprocentową szansę mają ruchy Meteor Mash, Metal Claw oraz Ancient Power. Istnieje jeden atak, który daje nam stuprocentową szansę na zwiększenie ataku przy uderzeniu, a jest nim Power Up Punch. Ciekawym ruchem jest także Fell Stinger, który zwiększy atak aż o trzy stadia, jeśli przy jego pomocy doprowadziliśmy do stanu Faint naszego przeciwnika. Kolejnym interesującym ruchem jest Signature Move Dondozo, czyli Order Up. Jeśli Dondozo połknie Tatsugiri w formie Curly, to ruch ten będzie miał stuprocentową szansę na zwiększenie ataku o jeden stage przy każdym jego użyciu. Ruchy zmniejszające atak przeciwnika o jeden stage to Baby Doll Eyes, Parting Shot, Strange Sap, Growth, Noble Roar, Tickle, Threatful Look, Play Nice. Jeśli przeciwnik jest w stanie Poison, to ruch Venom Drench zmniejszy jego atak o jeden stage. Mamy również ruchy zmniejszające atak przeciwnika dokładnie o dwa stadia, a są to Charm, Feather Dance i Memento.
Istnieje także zbiór ruchów zadających obrażenia i zmniejszające atak przeciwnika o jeden stage. Nie będę ich rozgraniczał na te ze stuprocentową szansą i mniejszą, a po prostu je wymienię. Jak chcecie zagłębić się w szczegóły, to zatrzymajcie film. Są to Springtide Storm, Prop Kick, Bitter Malice, Lunge, Superpower, Secret Power, Play Rough, Aurora Beam, Breaking Swipe, Chilling Water. Jest także jeden ruch, przy którego użyciu zadamy spore obrażenia przeciwnikowi, ale będzie to okupione utratą ataku i obrony o jedno stadium. Mowa o ruchu Super Power. Gdy mamy omówione ruchy, to warto przyjrzeć się przedmiotom. Pierwszy to Cell Battery, a gdy trzymający go Pokemon zostanie zaatakowany ruchem typu Electric, to jego atak zostanie zwiększony o jeden stage. Drugim przedmiotem jest Snowball, a jeśli trzymający go Pokemon zostanie uderzony ruchem typu Ice, to jego atak zostanie zwiększony o jeden stage. Trzeci przedmiot to Liechi Berry, dzięki któremu jeśli H P naszego Pokemona spadnie poniżej jednej czwartej lub mniej, to jego atak wzrośnie o jedno stadium. Starvberry po spadku H P do poziomu jednej czwartej lub niżej podniesie losową statystykę o dwa stadia. Kolejnym niedocenianym przedmiotem jest X-Attack, który zwiększy stadium ataku o dwie pozycje. Ostatnim przedmiotem jest Weakness Policy. Jeśli trzymający go Pokemon zostanie uderzony ruchem super efektywnym, to jego atak oraz Special Attack zostanie zwiększony o dwa stadia. Omówiliśmy już ruchy i przedmioty. Na liście zostały tylko umiejętności modyfikujące stadia ataku. Moxie każdorazowo zwiększy atak naszego Pokemona o jeden stage, gdy ten wyeliminuje przeciwnika. Beast Boost zwiększy największą statystykę Pokemona o jeden stage, jeśli wyeliminuje on przeciwnika przy pomocy ruchu zadającego obrażenia. Trzecią umiejętnością jest Chilling Knave, która działa podobnie jak omówiona już Moxie. Istnieją także umiejętności zwiększające atak o jeden stage naszego Pokemona, kiedy ten zaatakowany zostanie ruchem o konkretnym typie. Justified w przypadku typu Dark, Thermal Exchange dla ruchu Fire i Sap Sipper dla ruchów typu Grass. Mamy również zbiór umiejętności zwiększających atak Pokemona przy specyficznej aktywności przeciwnika. Więcej szczegółów znajdziecie na załączonej grafice, a ja je po prostu wymienię. Mamy umiejętności Download, Moody, Anger Shell, Defiant, Guard Dog i Anger Point. Ciekawymi umiejętnościami są Intrepid Sword oraz Commander, które zwiększają atak naszego Pokemona o jeden stage po wejściu tego Pokemona do walki.
Ostatnią umiejętnością związaną z atakiem jest Intimidate. Kiedy Pokemon z tą umiejętnością wchodzi do walki, to atak przeciwnika zostanie obniżony o jeden stage. Płynnie przechodzimy do modyfikatorów statystyki Defense. Ruchy zwiększające Defense o jeden stage to No Retreat, Clangor Soul, Defend Order, Coaching, Course, Bulk Up, Cosmic Power, Coil, Defense Curl, Flower Shield, Harden, Magnetic Flux, Stockpile, Victory Dance, Withdraw, Acid Ammo, Acupressure, Barrier, Iron Defense, Shelter, Staff Cheeks, Cotton Guard. Przechodzimy do ruchów zadających obrażenia. Wyróżniamy Ancient Power, Psy Shield Bash, Skull Bash, Diamond Storm i Steel Wing. Przyjrzyjmy się teraz ruchom zmniejszającym defense przeciwnika. Mamy do dyspozycji Leer, Octolock, Tail Whip, Tickle, Screech, Spicy Extract. Musimy także wspomnieć o ruchach, które nie zadają obrażeń, ale zmniejszają defense użytkownika. Są to Shell Smash i Swallow. Mamy także bardzo duży zbiór ruchów zadających obrażenia przeciwnikowi, a jednocześnie obniżających jego defense. Są to ruchy Triple Arrows, Razor Shell, Crush Claw, Rock Smash, Shadow Bone, Iron Tail, Liquidation, Crunch, Grave Apple, Thunderous Kick, Fire Lash, Secret Power, Headlong Rush. Ostatnią grupą ruchów są te, które zadają obrażenia przeciwnikowi, ale kosztem zmniejszenia naszej obrony. Możemy wyróżnić Close Combat, Scale Shot, Super Power, Obstruct, Armor Cannon, Clanging Scales, Dragon Ascent, V-Create. Przechodzimy do przedmiotów. Electric Seed zwiększy defense o jeden stage, gdy na polu bitwy jest obecny Electric Terrain. Grassy Seed działa podobnie, ale gdy obecny jest Grassy Terrain. Trzeci przedmiot to Ganlon Berry zwiększający o jeden stage atak, gdy H P Pokemona spadnie poniżej jednej czwartej lub niżej. Kee Berry zwiększy obronę, gdy trzymający je Pokemon zostanie uderzony ruchem fizycznym. Mamy X-Defense, który zwiększy defense o dwa stadia. Starve Berry omówiliśmy już przy okazji ataku, ale warto wspomnieć, że jej właściwości mogą mieć także wpływ na naszą obronę.
Przyjrzyjmy się teraz umiejętnościom. Jako pierwsze są Beast Boost i Moody, których działanie już poznaliśmy wcześniej. Dalej mamy umiejętności związane z obroną po wejściu na polu bitwy i są to Dauntless Shield i Commander. Gdy nasz Pokemon zostanie zaatakowany ruchem zadającym obrażenia, to jego defense wzrośnie dokładnie o jedno stadium. Umiejętność Palossand zwiększy obronę o dwa stadia, gdy Pokemon zostanie zaatakowany ruchem typu Water. Podobnie działa umiejętność Well Baked Body, ale mowa tutaj o ruchach typu Fire. Anger Shell i Moody znamy już z wcześniejszego omówienia, natomiast Weak Armor jest swoistą nowością, bo gdy Pokemon z tą umiejętnością zostanie uderzony, zaznaczam, ruchem fizycznym, to jego defense spada o jedno stadium, ale jego speed wzrasta o dwa stadia. Ostatnią umiejętnością, jaką omówimy, jest Glab Missile. Kiedy Cramorant użył ruchu Dive lub Surf i złapał przy tym Arrokuda, następnie przeciwnik uderzył go w tej formie, to Cramorant zada mu obrażenia o wartości jednej czwartej jego maksymalnego H P. Dodatkowo defense przeciwnika będzie obniżone o jedno stadium. Po tym wszystkim Cramorant wraca do pierwotnej formy. Płynnie przechodzimy do omówienia ruchów związanych z modyfikacjami Special Attacku. Gdy chcemy zwiększyć Special Attack naszego Pokemona o jeden stage, to możemy użyć ruchów No Retreat, Clangorous Soul, Growth, Work Up, Calm Mind, Flutter, Rototiller, Quiver Dance i ruch Gear Up. Większy zysk natomiast możemy uzyskać, używając File It Away, Decorate, Geomancy, Acupressure, Shell Smash, Nasty Plot. Kolejna grupa ruchów to te, które zadają obrażenia i zwiększają Special Attack użytkownika. Są to Fiery Dance, Torch Song, Silver Wind, Meteor Beam, Ancient Power, Ominous Wind, Charge Beam. Przechodzimy do ruchów zmniejszających Special Attack przeciwnika, ale nie zadających mu obrażeń. Możemy wyróżnić Parting Shot, Venom Drench, Noble Roar, Threatful Look, Confide, Memento, Eerie Impulse, Captivate. Mamy także całkiem pokaźną liczbę ruchów, które zadają obrażenia i jednocześnie mają szansę na zmniejszenie special ataku przeciwnika. Są to ruchy Mist Ball, Mystical Fire, Secret Power, Spirit Break, Moonblast, Struggle Bug i Skitter Smack. Ostatnią grupą są ruchy zadające całkiem spore obrażenia, ale jest to okupione zmniejszeniem special ataku użytkownika tych ruchów. Możemy wyróżnić Psycho Boost, Flare Cannon, Overheat, Leaf Storm, Draco Meteor. Omówiliśmy ruchy, a więc teraz standardowo nadszedł czas na przegląd dostępnych przedmiotów. Pierwszy przedmiot to Absorb Bulb, a trzymający go Pokemon, gdy otrzyma uderzenie od ruchu typu Water, to jego Special Attack zostanie zwiększony o jeden stage. Drugi przedmiot to Petaya Berry, która dokona zwiększenia o jeden stage Special Ataku, gdy H P naszego Pokemona spadnie do jednej czwartej maksymalnej wartości. Pozostałe trzy przedmioty mieliśmy już okazję poznać, a tak dla formalności wymienię jedynie ich nazwy. Mowa o X Special Attack, Starve Berry i Weakness Policy. Płynnie przechodzimy do umiejętności. Mamy trzy umiejętności, które zwiększają Special Attack, gdy wyeliminujemy przeciwnika. Są to Soul Heart, Beast Boost i Grim Neigh. Umiejętności Download i Anger Shell były już omówione, a nowością jest tutaj Berserker, który zwiększy Special Attack o jeden stage za każdym razem, gdy H P posiadacza tej umiejętności spadnie do jego połowy maksymalnej wartości. Mamy także dwie umiejętności, dzięki którym możemy zwiększyć omawianą statystykę, gdy jej posiadacz zostanie zaatakowany ruchem konkretnego typu. Lightning Rod związany jest z ruchem typu Electric, a Storm Drain z ruchem typu Water. Umiejętność Moody była omówiona już kilkukrotnie, ale podaję ją dla zachowania formalności. Dochodzimy do przedostatniej statystyki, czyli Special Defense. Na pierwszy ogień idą standardowo ruchy. Zaczynamy od listy ruchów zwiększających Special Defense naszego Pokemona, które nie zadają obrażeń przeciwnikowi. Wyróżniamy No Retreat, Clangorous Soul, Defend Order, Calm Mind, Cosmic Power, Quiver Dance, Aromatic Mist, Stack Pill, Magnetic Flux, Geomancy, Acupressure i Amnesia. Jeśli chodzi o ruchy zwiększające Special Defense Pokemona i jednocześnie zadające obrażenia przeciwnikowi, to mamy trzy takie, a mowa o Ominous Wind, Ancient Power i Silver Wind. Przechodzimy do zmniejszenia Special Defense u przeciwnika, ale nie zadając mu obrażeń, a więc mowa o ruchach statusowych. Wyróżniamy Octolock, Metal Sound, Fake Tears.
Dużą grupę stanowią ruchy, które zmniejszają Special Defense przeciwnika i jednocześnie zadające mu obrażenia. Są to ruchy Apple Acid, Energy Ball, Seed Flare, Luster Purge, Psychic, Lamina Crash, Focus Blast, Flash Cannon, Bug Buzz, Earth Power, Crunch, Shadow Ball, Acid, Acid Spray. Istnieją także potężne ruchy zadające przeciwnikowi spore obrażenia, których użycie okupione jest utratą Special Defense użytkownika. Mamy pięć takich ruchów, czyli Ammo Cannon, V-Create, Dragon Ascent, Headlong Rush i Close Combat. Ostatnia grupa to ruchy statusowe obniżające Special Defense użytkownika, a są nimi Shell Smash i Swallow. Przechodzimy do omówienia przedmiotów. Trzy pierwsze to Berries. Apricot Berry, która podobnie jak jej poprzednicy zadziała przy spadku H P do poziomu jednej czwartej maksymalnego H P lub niżej, po czym zwiększy Special Defense o jeden stage. Maranaga Berry dokona identycznego zwiększenia, ale pod warunkiem, że Pokemon ją trzymający zostanie zaatakowany ruchem specjalnym. Starve Berry zostało już omówione, więc lecimy dalej. Kolejnym ciekawym przedmiotem jest Luminous Moss, który zwiększy Special Defense o jeden stage Pokemona, który go trzyma wtedy, gdy zostanie on uderzony ruchem typu Water. X Special Defense myślę, że nie wymaga komentarza, bo po wcześniejszych omówieniach wiemy dokładnie, jak powinien działać. Ostatnia grupa itemów są ziarna, które aktywują zwiększanie Special Defense, gdy na polu bitwy pojawi się Misty Terrain lub Psychic Terrain. Czas na finalną sekcję, czyli umiejętności. Nie spędzimy tutaj zbyt dużo czasu, bo wszystkie umiejętności są już nam bardzo dobrze znane, bo zostały omówione we wcześniejszych statystykach. Mowa o Beast Boost, Moody, Commander i Anger Shell. Przechodzimy do omówienia ostatniej statystyki, czyli Speed. Zaczynamy standardowo od ruchów. Na pierwszy ogień idą ruchy statusowe, które zwiększają speed naszego Pokemona. Możemy wyróżnić No Retreat, Victory Dance, Clangorous Soul, Quiver Dance, Tidy Up, Dragon Dance, Geomancy, Agility, Automize, Shift Gear, Fill It Away, Rock Polish, Acupressure, Shell Smash.
Kolejna grupa to ruchy zadające obrażenia i zwiększające przy tym speed naszego Pokemona. Mowa o Ominous Wind, Ancient Power, Silver Wind, Scale Shot, Order Up, Aqua Step, S P Wing, Aura Wheel, Trail Blaze, Rapid Spin, Flame Charge. Przechodzimy do ruchów statusowych, które zmniejszają speed przeciwnika. Wyróżniamy Venom Drench, Toxic Threat, Silk Trap, Sticky Web, Tar Shot, Scary Face, Cotton Spore, String Shot. Kolejna grupa to ruchy zadające obrażenia i jednocześnie obniżające speed przeciwnika. Mówimy tutaj o Bleak Wind Storm, Bubble, Bubble Beam, Mud Shot, Glaciate, Icy Wind, Electro Web, Secret Power, Bulldoze, Constrict, Drum Beating, Pounce, Ice Hammer, Low Sweep, Hammer Arm, Rock Tomb. Mamy także jeden ruch oddziałujący na stage związany z prędkością, a mowa o ruchu Curse, który daje nam zwiększenie ataku i obrony, ale przy tym redukuje o jeden stage speeda. Ostatnią grupą są ruchy zadające obrażenia przeciwnikowi, ale zmniejszające przy tym nasz speed. Możemy wyróżnić dwa ruchy: V-Create oraz Spin Out. Ok, nadszedł czas na przedmioty. Pierwszy to Adrenaline Orb, który zwiększy speed o jeden stage naszego Pokemona, gdy ten zostanie poddany zmniejszeniu ataku przez umiejętność Intimidate. Drugi przedmiot to Salac Berry, który zwiększy speed po spadku H P do jednej czwartej lub niżej. Kolejne dwa przedmioty myślę, że nie wymagają omówienia, bo wcześniej robiliśmy to analogicznie dla innych statystyk. Ostatnim ciekawym przedmiotem jest Blunder Policy, który zwiększy stage o dwa poziomy Pokemona, który go trzyma, kiedy ten nie trafił przeciwnika ruchem, bo sprawdzenie Accuracy i Evasion nie pozwoliło mu na jego ucelowanie. Przechodzimy do umiejętności. Beast Boost i Anger Shell już doskonale znamy, więc przechodzimy do kolejnych abilities. Moto Drive zwiększa speed, gdy Pokemon zostanie zaatakowany ruchem typu Electric. Rattled działa podobnie, ale ten ruch odnosi się do typów Bug, Dark i Ghost. Kolejna i bardzo interesująca umiejętność jest Speed Boost, który pod koniec każdej tury zwiększa speed naszego Pokemona o jeden stage.
Steadfast zwiększy speed o jedno stadium, gdy Pokemon będzie flinched. Weak Ammo omówiliśmy już wcześniej, więc przechodzimy do Wind Rider. Jeśli Pokemon z tą umiejętnością zostanie zaatakowany ruchem powietrznym, to jego speed wzrośnie o jedno stadium. Warto zaznaczyć, że mowa tu o ruchach powietrznych, nie ruchach typu flying. Dodatkowo, gdy aktywowany został ruch Tailwind, to każdorazowo po wejściu na pole bitwy Pokemona z tą umiejętnością jego atak i speed zostanie zwiększony o jeden stage. Umiejętność Moody i Commander zostały omówione wcześniej, więc idziemy dalej. Cut Down powoduje zmniejszenie speeda wszystkich pozostałych Pokemonów, które są obecne na polu bitwy, dokładnie o jeden stage, gdy tylko jej posiadacz zostanie uderzony ruchem zadającym obrażenia. Gooey działa podobnie, ale speed zostanie obniżony jedynie temu Pokemonowi, który uderzył ruchem fizycznym posiadacza tej umiejętności. Ostatnią umiejętnością jest Tangling Hair, która działa podobnie jak Gooey, ale mowa tu o ruchu powodującym kontakt, nie dzieląc je na specjalne czy fizyczne. Uff, to było sporo informacji, ale to jeszcze nie wszystko w tematyce zwiększania i zmniejszania Stage Modifiers. Należy wspomnieć o możliwościach wyzerowania wszystkich zmian stages do pierwotnej liczby, czyli zera. Pierwszym sposobem jest użycie ruchu Clear Smog. Zadaje on obrażenia i jednocześnie dokonuje resetu zmian stages u przeciwnika, który otrzymał te obrażenia. Drugi sposób to użycie ruchu Haze. Nie zadaje on obrażeń i działa na wszystkie Pokemony na polu bitwy, a nie tylko na konkretny cel, jak to było w przypadku Clear Smog. Ostatnim sposobem jest po prostu wycofanie naszego Pokemona do Pokebola w celu dokonania resetu jego Stage Modifiers. Możemy też zapobiegać zamiast leczyć. W tym przypadku użycie ruchu Mist lub posiadanie Pokemona z umiejętnością Clear Body, White Smoke czy Full Metal Body zapobiegnie zawczasu obniżeniu stages naszego Pokemona przez przeciwnika. Jednak należy zaznaczyć, że nie uchroni to nas przed ruchami, które z naszej woli zostały użyte i wynikający z nich efekt obniża stage którejś ze statystyk. Przykładem może być ruch Superpower. Mamy również ruchy i umiejętności, które ignorują wszelkie zmiany stadiów obrony i evasion u przeciwnika, również włączając te negatywne. Mowa o ruchach Darkest Lariat i Sacred Sword oraz umiejętności Chip Away. Ciekawą umiejętnością jest Simple, która podwaja efekt ruchów modyfikujących stage danej statystyki.
Kolejną interesującą umiejętnością jest Contrary, która odwraca efekty modyfikujące stages. Przykładowo, jeżeli użyjemy Superpower i naturalnie ruch ten zmniejszy atak i defense użytkownika o jeden stage, to w tym przypadku zostaną one zwiększone. Mamy również bardzo interesujący ruch, czyli Topsy Turvy, który odwraca dotychczas zmodyfikowane stages u przeciwnika. To wszystko, co dla Was przygotowałem. W tym filmie skupiłem się jedynie na modyfikatorach stages, a więc nie samych statystyk. Mam świadomość, że istnieją jeszcze przedmioty i umiejętności modyfikujące same statystyki, chociażby Huge Power, ale specjalnie ich tutaj nie uwzględniłem. Możliwe, że w przyszłości powstanie film o modyfikowaniu statystyk. Czy bylibyście zainteresowani takim filmem? Jeśli tak, piszcie komentarze. Tymczasem kończę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!